Na stoku Cieńków w Wiśle-Malince w ośrodku Nadwiślańskiej Agencji Turystycznej odbył się slalom gigant o Puchar Zarządu Kompanii Węglowej. Trofeum trafiło w ręce pracowników kopalni Bolesław Śmiały, którzy wygrali klasyfikację drużynową. Nagrodę w imieniu zarządu wręczył wiceprezes kompanii pan Jacek Korski.
Panie prezesie, wręczał pan puchar zwycięzców kopalni Bolesław Śmiały, w której był pan dyrektorem przez ładnych parę lat. Czy czuje pan sentyment do tej kopalni, do tych pracowników?
Jasne, że czuję sentyment, czuję sentyment do tego, że nie tylko bardzo dobrze pracują, ale znajdują po pracy czas jeszcze na inne wyzwania i cieszę się. Przypomnę, że pierwsze zawody o Puchar Prezesa Kompanii Węglowej też wygrała drużyna z Bolka, a byliśmy w bardzo ciężkim czasie. Wydawałoby się, że nie ma ochoty na myślenie o niczym. Wtedy wygrali, pokazali ząb. Ale ja się przede wszystkim cieszę, że blisko trzysta osób wyszło z domów, a z krewnymi, z rodzinami znacznie więcej. Przyjechali tu dzisiaj, zawalczyli, trochę emocji, trochę innych wrażeń. Super.
Pięknie nam się do tego dostroiła aura, która ostatnio była taka nieprzychylna.
No po... Mogę pogratulować panu prezesowi Wilhelmowi, szefowi Nadwiślańskiej Agencji Turystycznej, naszej spółki zależnej, który załatwił wszystko perfekcyjnie, włącznie z pogodą. No, wiadomo, że warto przyjeżdżać na Cieńków, bo, bo załatwią wszystko, wszystko tu gra.
Ten Cieńków się ostatnio mocno rozwija. To chyba też napełnia dumą władze kompanii.
Z podziwem patrzyłem dzisiaj na inwestycję zrealizowaną w ciągu kilku miesięcy ubiegłego roku. Wiem, jakie przeszkody formalne przeszkadzały i muszę powiedzieć, że jako kompania, jako właściciel spółki robiliśmy wszystko, żeby pokonać przeszkody formalne, ale to, co dzisiaj oglądamy, to przede wszystkim zasługa ludzi z N A T-u, że tak szybko i sprawnie tą inwestycję zrealizowali i pokonali wszystkie przeszkody związane z odbiorami i tak dalej, żeby to mogło służyć już od połowy grudnia yy, narciarzom. Można tylko gratulować i podziwiać.
Niedługo będzie warto bardziej tu przyjechać niż do Szczyrku, który był przez lata długie wiązany i utożsamiany z takim górniczym uprawianiem narciarstwa.
Powiem krótko, nie niedługo, tylko od grudnia ubiegłego roku bardziej warto przyjeżdżać na Cieńków niż do Szczyrku. No, tak się złożyło. Tu jest włożona praca, yy, która procentuje.
W zawodach o Puchar Kompanii wzięło udział dwieście osiemdziesiąt jeden uczestników, którzy wraz z rodzinami mogli się rozkoszować urokami Cieńkowa, góralską muzyką i wspaniałą pogodą. Podczas zawodów nie brakowało dramatycznych chwil, takich jak ta. Ostatecznie jednak wszystko kończyło się dobrze. Nawet wtedy, gdy trzeba było zjechać do mety na jednej narcie.
Nie ominął, nie ominął. Nie Ominął. Co? Nie ominął.
Rozdano dziewięć kompletów medali i puchary dla najlepszych drużyn. W tej punktacji kolejność była następująca. Pierwsze miejsce Bolesław Śmiały, drugie miejsce Knurów Szczygłowice, trzecie miejsce Chwałowice. Na koniec oddajmy głos zwycięzcom.
Tak, to po raz kolejny udowodniliśmy to, że jesteśmy po prostu zgraną, dobrą drużyną. Pokazujemy to i w wynikach produkcyjnych, w wynikach ekonomicznych i również w sporcie, który też jest istotnym elementem naszego życia.
Ale dość sporo młodej krwi wam te punkty przysparza.
No więc wiemy, że nie jesteśmy wieczni i dlatego przygotowujemy młode kadry po to, żeby nas kiedyś w przyszłości zastąpili.
Kiedy pana zobaczymy na nartach, panie dyrektorze?
Ja mówię jedną rzecz. Gdybym wygrał, to by powiedzieli, że po znajomości. Gdybym przegrał, to by powiedzieli, że jestem w ogóle beznadziejny. Także na razie nie będę startował. Jak będę, będę emerytem, może się zdecyduję na to.